Praktycznie każdemu z nas wpajano od małego, że duże pieniądze jest bardzo ciężko zarobić, że trzeba mieć specjalne wykształcenie, że trzeba mieć plecy, znajomości, jakieś super wykształcenie, nie wiadomo co. Podam Ci parę przykładów osób, które są tak niezwykłe, można powiedzieć, że to byli wariaci. A jak zobaczysz, zarabianie dużych pieniędzy tak naprawdę może być o wiele prostsze niż by Ci się mogło wydawać. Pierwszy przykład. Kilka lat temu byłem zaproszony na urodziny i poszedłem do księgarni, stwierdziłem, że kupię książkę. Patrzę i jest książka o bardzo intrygującym tytule Co mężczyźni wiedzą o kobietach. Patrzę, bardzo ładna okładka, zaglądam do środka sam z ciekawością, może się coś dowiem. A tam nic. <laughs> Z 200 kartek, taka książka i nie są zadrukowane, białe kartki. Jedyna zadrukowana kartka to była pierwsza kartka, gdzie było napisane, kto to wydał, kto <laughs> napisał, kto zrobił okładkę, tyle. Zakładam, że w Polsce sprzedano tej książki z 50 tysięcy, pomnóż sobie przynajmniej razy 100 krajów, to jest niezła fortuna. Bardzo trudny pomysł, tak? Do realizacji. Inny pomysł, którym zapewne się Ty spotkałeś, byłem niedawno nad morzem i na straganie przy ulicy ktoś sprzedaje powietrze zapakowane w słoik. <laughs> Na słoiku jest naklejona naklejka powietrze z nadmorza. Tyle. I w paru miejscach widziałem coś takiego. Skoro ktoś to sprzedaje, ktoś to też kupuje. Zazwyczaj tak jest. Słyszałem o pewnym Ukraińcu, który ten pomysł troszkę inaczej zrobił. Mieszka w Hiszpanii i w Hiszpanii, i w Portugalii jest wiele miejsc, gdzie przyjeżdżają turyści, są miejsca kultu religijnego, jest na przykład Fatima i szczególnie tam sprzedaje najwięcej swoich puszek z powietrzem z Fatimy. Jest to na puszce ładnie oznaczone powietrze z Fatimy. Słyszałem też o pewnej Niemce, która ma po prostu gospodarstwo rolne i też wymyśliła sobie taki biznes, że też sprzedaje powietrze, ale sprzedaje powietrze z obory. I faktycznie to powietrze, wiesz, ja tego <laughs> nie sprawdzałem, ale ona to pakuje w tej oborze, gdzie po prostu tymi zwierzętami, tym wszystkim tam czuć, więc jak ty sobie kupisz coś takiego, otworzysz. Z innych takich szalonych sposobów na biznes, wiele lat temu czytałem o chłopaku z Anglii, który Miał 21 lat, dostał się na studia. W Anglii edukacja wyższa jest dość kosztowna, więc pomyślał o tym, jakby tu zarobić sobie pieniądze właśnie na te studia. I wymyślił, że będzie sprzedawał reklamy na swojej stronie internetowej. Kupił domenę internetową i na dosłownie takiej powierzchni jest 1 000 000 pikseli. I sprzedawał każdy piksel za $1. Pomysł jest tak od czapy, tak głupi, że podłapały to media i nawet w Polsce o tym pisano. I wyobraź sobie, że ten chłopak po 5 miesiącach sprzedał całą powierzchnię reklamową i zarobił milion. Wiem, że w Polsce kilka osób próbowało to zrobić, nie słyszałem, żeby komuś się to udało powtórzyć w sensie zarobienia tego miliona. Niemniej, widzisz, pomysł od czapy został zrealizowany. Ze skutkiem pozytywnym. Jest też jeden pan w Stanach, który, to już jest w ogóle hit, sprzedaje kamienie. Takie kamienie z rzeki wyłowione sprzedaje. O tyle to jest niezwykłe, brzmi jak oszustwo, ale słuchaj. On napisał do tego książkę, całą historię wymyślił, do czego są te kamienie potrzebne, a on to sprzedaje dla właścicieli zwierząt domowych i twierdzi, że jak mają te kamienie, to żyją w symbiozie, są bardziej szczęśliwe i tam całą teorię powymyślał do tego. Pakuje to w ładne pudełko, na takim sianku jeszcze kładzie to i sprzedaje. Myślisz sobie, ale kto by głupi to kupował? Więc wyobraź sobie, że on to sprzedawał za niecałe $4. Po 6 miesiącach sprzedaży tego, sprzedał tego za 15 milionów dolarów. I teraz tak. Ludzie ci powtarzają, że to nie jest dla ciebie, że ty jesteś na to za głupi, że biznesy są dla bardziej inteligentnych, że trzeba mieć nie wiadomo co, żeby ten biznes zacząć prowadzić, ale jestem pewien, że ty miałeś pomysł albo masz teraz pomysł na to, na jakiś tam biznes, albo na jakąś tam, czy to produkt, czy to usługę, ale w głowie ci się pojawia to, że mama ci mówiła, że ty się do tego nie nadajesz, ty to idź, synuś, albo sobie odpocznij, albo na zmywak, albo ty, córuś, to nie od tego jesteś. Otóż jesteś od tego i nawet najbardziej głupi, najbardziej wariacki pomysł może się okazać rewelacyjnym sposobem na to, żebyś sobie spokojnie mógł żyć. Okej, możesz mi powiedzieć, że pieniądze nie mają znaczenia. <laughs> Mają i to mają bardzo duże. Zwłaszcza wiedzą to ci, którzy ich nie mają, bo ciągle o nich myślą. Więc jak chcesz mieć spokojne życie, wiesz, trzeba próbować. Jak jedno nie zadziała, zadziała coś innego. To, że w tym momencie nie wiesz, jak to robić, jak prowadzić ten biznes, też nie ma znaczenia. A powiem Ci to na przykładzie, podam Ci jeszcze 3 osoby, tym razem kobiety. Panowie, <laughs> skoro te kobiety potrafiły, to ty też możesz.
Pierwsza pani, Sara Blakely się nazywa. To jest bardzo szczególny przypadek. Ta pani w tym momencie jest warta $1 miliard. To jest w ogóle kwota niewyobrażalna. $1 miliard. Ona zaczynała mniej więcej tak jak ty, zakładam, bo oglądała, okej, wtedy nie było internetu, ale były różne materiały na temat rozwoju osobistego, na temat sprzedaży, na temat prowadzenia biznesu. Chodziła na wszelkie szkolenia, czytała wszelkie książki. Po 20 zainteresowała się mocno sprzedażą, także w tym, co ona sprzedawała, była najlepsza w Stanach. I znalazła coś. Zobaczyła, że jej koleżanki, jej znajomi narzekają w momencie, kiedy mają wyjść gdzieś, żeby to wszystko ładnie wyglądało, żeby nie było jakiejś fałdki tam na skórze, żeby po prostu wyglądać pięknie. I wpadła na pomysł, że można po prostu to ciało odpowiednio ukształtować, dlatego wymyśliła sobie bieliznę, która jest robiona ze specjalnego materiału, który po prostu ściska to ciało i przez to ono jest lepiej wymodelowane. Po prostu wygląda się ładniej. I z takiego prostego pomysłu zrobiła biznes, gdzie rocznie sprzedaje tego za kilkaset milionów dolarów. Kolejny przykład, pani Jane Rowling. Na pewno słyszałeś o Harrym Potterze, ale nie wiem, czy słyszałeś, że pani Rowling w pewnym momencie swojego życia była bezrobotna, wychowywała swoje dzieci i niby beznadzieja. Ale zaczęła pisać książkę, napisała tych książek kilka i okazało się, że te książki były jednymi z najlepiej sprzedających się książek w całym stuleciu. Mało tego, pani Rowling z bezrobotnej osoby została najbogatszą kobietą Wielkiej Brytanii. Bogatszą od królowej brytyjskiej. Od królowej, która to z dziada pradziada gromadziła majątek, kolonie. Ona z tego wszystkiego brała jakąś tam daninę, jakiś tam podatek przez setki lat i kobieta, która napisała książkę, potrafiła być bogatsza od niej. Po prostu robiła to, co lubi, napisała sobie książkę. Okej, ty możesz powiedzieć, że nie masz takiego talentu, żeby pisać książki. To przypomnij sobie, a jeśli nie oglądałeś, to wróć do nagrania sprzed pół roku, kiedy mówiłem o naszej rodaczce, o Helenie Rubinstein. Tak, to była Polka i ta Polka była w pewnym momencie najbogatszą kobietą na świecie. Dlatego, że dostała od mamy kosmetyk. Dostała kosmetyk. Okej, podejrzewam, że może ty też dostałeś od mamy coś tam, nawet powiedzmy kosmetyk, tylko pytanie, czy tylko to używasz, czy pomyślałeś, co z tym zrobić więcej. Przepis tam jakiś rodzinny.
Ona zaczęła robić z tego biznes. Nie miała wykształcenia. Nie była ani specem od marketingu, od rachunkowości, od chemii, nie znała się na cerze. Po prostu miała coś fajnego i widziała, że ludzie to chcą. Więc zaczęła prowadzić biznes. I wtedy dopiero zaczęła się uczyć i zaczęła szukać informacji, które są potrzebne do tego, żeby to prowadzić jak najlepiej. Zaczęła się uczyć właśnie na temat skóry, na temat tego, jak to wszystko działa, ta cała biochemia. I stworzyła z tego biznes, który był po prostu numerem jeden na świecie. Była naprawdę najbogatszą osobą na świecie. Jako kobieta. Była najbogatszą kobietą na świecie. Więc mam nadzieję, że ty w tym momencie troszkę ci się otworzyły oczy na to, co jest możliwe, a co jest niemożliwe i to, co ci ludzie mówili, że to nie jest dla ciebie, że ten pomysł to jest w ogóle od czapy, zapomnij, mądrzejsi takie rzeczy robili, im nie wyszło. Wiesz co, dopóki nie sprawdzisz w praktyce, to nie będziesz wiedział, czy to działa, czy nie działa. Wiesz, możesz siedzieć na etacie, możesz narzekać na wszystkich, a możesz po prostu zacząć to realizować. A jeśli ktoś się znajdzie, kto ci powie, będziesz dyskutował na temat zarabiania pieniędzy, wolności finansowej i tak dalej, ktoś ci będzie tłumaczył, nie, no słuchaj, to trzeba mieć, i będzie ci wymieniał wszystkie sposoby, co takiego trzeba mieć, albo czego ty nie masz, że to nie jest dla ciebie. Po prostu wyślij mu to wideo i wtedy sobie podyskutujcie, co jest możliwe, co nie. I jeszcze mam taką prośbę, żeby... Ja podałem kilka przykładów. Wiem, że dużo osób czyta te komentarze, które są pod spodem. Jak znasz inne historie tego typu ludzi, tego jest mnóstwo. Mnóstwo jest takich historii. Warto, żebyś w komentarzu napisał taką historię. Zainspiruj innych. Po prostu zainspiruj innych. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia za tydzień. Hej!